Cześć, nazywam się Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Łapię właśnie ostatnie piękne promienie słońca i wykorzystuję tą okazję na nagranie dla Was krótkiego filmu. Mamy dzisiaj wtorek, skończyła się majówka, niestety trzeba <laughs> już było wrócić do pracy. Podczas majówki organizowałam majówkowy maraton dziewiarski i udało mi się wtedy wykonać kawałek tej bluzeczki. Nie skończyłam całej, ale część zrobiłam. Niestety dużą część też musiałam spruć, bo na początku wymyśliłam sobie inny wzorek, który niestety mi się w tym udziergu, w tej bluzce nie sprawdził i postawiłam w końcu na takie bardzo proste warkocze. Jestem też ciekawa, czy zobaczycie różnicę, bo kupiłam nowy obiektyw. Może akurat obraz nie ma jakiejś dużej różnicy, ale za to właśnie przy takim pokazywaniu raz blisko, raz daleka nareszcie nie słychać żadnego trzeszczenia i bardzo ładnie, tak płynnie to wychodzi. A wracając do dziergania, robiłam tą bluzeczkę, to jest ta bluzka dla mojej mamy, ona jest robiona z włóczki Safran od Dropsa w kolorze białym, <laughs> jak możecie zauważyć. I dziergam ją na drutach 2,5. Włóczka jest przewidziana na trójki, ale jak to zawsze u mnie, ja robię na cieńszych drutach.
No i tak, ostatnio mówiłam Wam, że będę robiła ten wzorek taki, który znalazłam na Pinterestie, ale chyba trochę mnie przerósł. Też chciałam jednak coś prostszego, bo przy tamtym wzorze cały czas musiałam patrzeć na schemat, a nie mam tak dużo czasu na dzierganie w tym momencie, dlatego stwierdziłam, że spróbuję ten kawałek, który nie wyszedł za ładnie i postawię na bardzo proste warkocze. Tutaj po bokach są trochę inne, takie, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale cały czas jednym warkoczykiem idziemy górą, nie zaplatamy ich tak jeden pod drugim, tylko ten jeden idzie tak <laughs> wężem górą, a drugi cały czas pod spodem. I właśnie tu po bokach są tego typu warkoczyki, a tu na środku na początku był pusty fragment, a potem zaczęłam robić takie warkocze z przerwą po środku, tak jakby lustrzane odbicie. No i tak naprawdę to jest w tej chwili morze prawych oczek z tym jednym tutaj tylko wzorem na środku, więc powinno się to robić szybko, chociaż przez to, że są to tak cienkie, małe druty, no to trochę mi się dłuży. Włóczka jest z tej poprzedniej bluzki, którą prułam i oczywiście jej nie wyprostowałam, więc oczka mogą być tutaj trochę krzywe. Mam nadzieję, że one się wyprostują po praniu i będzie to wyglądało trochę ładniej, no bo jak wszyscy wiemy, bawełna niestety nie wybacza jakichś błędów i tutaj dosyć mocno odznaczają się takie nierówności. No ale ja tutaj mam nadzieję, że to pranie dużo pomoże. Na ten moment zostało mi tyle włóczki z tej pierwszej bluzki, ale mam jeszcze cały drugi motek. Tak naprawdę nie pamiętam, czy to był motek, czy może nawet półtora motka tej włóczki, bo mam to zwinięte na przewijarce, ale mam jeszcze dużo włóczki, więc na pewno mi to wystarczy, nic mi nie zabraknie <laughs> tym razem. Zamówiłam też nową włóczkę i jak tylko przyjdzie paczka, to na pewno dogram Wam jakiś fragment i pokażę, jakie mam plany na tą włóczkę, co będę z niej robiła.
W ogóle jestem bardzo ciekawa, jak Wam minęła majówka. Co ciekawego robiłyście? Czy zaplanowałyście sobie jakiś wyjazd na ten czas? Czy może był to tylko odpoczynek w domu? Ja tak naprawdę wolny miałam tylko pierwszy, trzeci i 5 maja. W sobotę musiałam być w pracy, tak samo drugiego, więc trochę tak w kratkę, ale myślę, że i tak bardzo fajnie udało mi się ten czas wykorzystać. Trzeciego i piątego był to typowy wypoczynek. W niedzielę pojechałam do rodziców, <laughs> więc był to właśnie taki rodzinny, domowy czas. A trzeciego z moim narzeczonym wybraliśmy się na w sumie nieplanowaną wycieczkę do Modlina <laughs> pod Warszawą i wzięliśmy sobie kajaki, pływaliśmy w okolicach ruin Spichlerza, twierdzy Modlin. Bardzo miło spędziliśmy tam czas. Było niestety mało dziewiarsko, bo dużo czasu spędziliśmy w korkach. Tego dnia niestety wszyscy pewnie mieli podobne plany, że chcą wyjechać gdzieś poza Warszawę. Dlatego rano spędziliśmy chyba 2 godzinki, gdzie normalnie ta trasa to byłoby jakieś 45 minut, ale późniejsza część dnia wszystko nam <laughs> wynagrodziła, całe te korki i myślę, że bardzo fajnie, aktywnie spędziliśmy sobie ten dzień. A dwa pozostałe dni były właśnie typowo na wypoczynek i spędzenie czasu miło z rodziną. I wtedy właśnie bardziej zabrałam się za to maratonowe dzierganie, za moją białą bluzeczkę i udostępnianie Waszych postów, których było bardzo, bardzo dużo tym razem. Maraton w tej edycji cieszył się dużo większym zainteresowaniem. Też Wy byłyście bardzo zaangażowane w dzierganie, udostępnianie. Kilka dziewczyn o mnie wspomniało. Oczywiście Gabrysia Fjordlana, też dziewczyna z, wydaje mi się, że dosyć nowego kanału, Przykusy.
I bardzo się cieszę, że Wam się ta akcja spodobała i mam nadzieję, że będziecie też tak chętnie uczestniczyły w kolejnych edycjach. Wczoraj udało mi się zrobić kolejny fragment bluzki, dlatego pokazuję Wam tu w update'cie, jak w tej chwili wygląda. Zaczęłam już ten drugi motek. To jest cała ta włóczka, która mi została. No, myślę, że jest jej dosyć sporo i że bez problemu uda mi się bluzeczkę skończyć. Ona w tej chwili jest takiej długości, więc jeszcze trochę tutaj brakuje. Więc po prostu dziergam sobie dalej. Jak będzie więcej, to się do Was odezwę. Jeszcze jedna kwestia, którą zapomniałam wczoraj poruszyć, jest to, że w tym momencie organizuję testy na różowy żakardowy sweter na dziką różę. Testy będą trwały 2 miesiące, może nawet dłużej. Nie określiłam jakoś tak restrykcyjnie tego terminu zakończenia. Mamy teraz jeszcze wiosnę, potem wakacje, więc stwierdziłam, że nie jest to takie <laughs> naglące, żeby wydziergać ten sweter, żeby skończyć testy. Myślę, że wzór powstanie dopiero gdzieś we wrześniu. Tak do wydania. We wrześniu myślę, że powinien być już gotowy, będziecie mogły go wtedy zakupić. Wcześniej wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby, on jest też dosyć gruby, więc nie wiem, czy ktokolwiek miałby ochotę go wtedy dziergać. Z tego też powodu dałam dziewczynom tak dużo czasu, żeby znalazły sobie po prostu jakieś chłodniejsze dni, niekoniecznie przy takiej ciepłej pogodzie go dziergały. I na razie testy są na etapie robienia próbki. Niektóre osoby zostają przy takim standardowym połączeniu jak u mnie w tym wzorze, czyli Baby Merino z brushed alpaką, a niektóre wybierają różne inne połączenia, więc myślę, że też będzie dla Was ciekawie zobaczyć ten sweter w innych zestawieniach włóczek, może jakoś się tym zainspirować. I tak samo kolory też będą różne i pod koniec nie mogę się doczekać wstawić Wam tu jakieś zdjęcia, pokazać, jak wszystkie swetry pięknie się razem prezentują. Ja dzisiaj oprócz dziergania dalej tej białej bluzki mam jeszcze w planach takie uporządkowanie moich swetrów, sprawdzenie, czy któreś swetry, ale nie tylko, po prostu ze wszystkich udziergów potrzebują prania albo odkłaczania, Czy któreś z tych sweterków wyglądają już po prostu nieestetycznie i muszę je ogolić. Oglądałam wczoraj live'a u pani Iwonki Eriksson na temat porządków we włóczkach. A ja bardzo taką organizację w tych moich zapasach lubię. Przekładam sobie, układam w różny sposób kolorystycznie czy na konkretne projekty. I pomyślałam, że fajnym sposobem będzie, tak chyba jedna z osób pisała w komentarzach, kupić takie woreczki strunowe w Ikei i włóczki na konkretne projekty włożyć razem do takiego woreczka i podpisać, co to ma być, ewentualnie włożyć jakieś wydrukowane zdjęcie czy wzór, jeśli mamy. U mnie raczej ciężko ze wzorem, bo większość rzeczy jednak tworzę sama. Ale mam właśnie taki plan, żeby podjechać do Ikei po te woreczki i zrobimy wspólnie porządki, zaplanowanie. Większość z tych włóczek jest już zaplanowana na konkretne projekty, ale mam wrażenie, że będzie wtedy taki większy porządek. Będę wiedziała konkretnie, co jest na co. Jeśli coś nie ma jeszcze takiego przeznaczenia właśnie pod konkretny projekt, to też będzie łatwiej mi te włóczki ze sobą dobrać, połączyć, czy ewentualnie sprawdzić, co potrzebuję dokupić. Tak jak Wam mówiłam, pojechałam dzisiaj do Ikei i to jest <laughs> mój zakup, który tam poczyniłam. Kupiłam woreczki w takich dwóch rozmiarach. Nie sprawdziłam pojemności, ale tu jest bodajże 6 litrów, a tu 4,5. I już oczywiście nie mogłam się powstrzymać, tylko wszystkie włóczki w nie posegregowałam.
Pokażę Wam to, co mam tutaj najbliżej przy sobie. Tutaj są wszystkie włóczki Bell w różnych kolorach. Nie mam na nie jeszcze konkretnego planu, dlatego wrzuciłam wszystkie razem w jedną torbę i ona jest chyba jedną z najbardziej wypchanych. Jeden pomysł już mam, ale nie wiem jeszcze, ile włóczki na to będzie potrzebne i które kolory w tym projekcie, o którym myślę, będę mogła wykorzystać. Jeszcze Wam nie zdradzam, bo nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale na pewno wszystkiego się dowiecie. Więc to są te wszystkie włóczki. No i jest to w miarę pojemne, a też sporo dziewczyn ostatnio pisało. Sporo dziewczyn ostatnio poruszało kwestię moli. Więc w taki sposób na pewno możemy się przed nimi zabezpieczyć i nasze włóczki w takich woreczkach będą bezpieczne. Nic tutaj nie powinno się do środka dostać. A my mamy też porządek. Nic się nie powinno tutaj poplątać i przygotowane jest pod konkretne projekty. Dalej mam inny woreczek. Tu, jak możecie zobaczyć, są takie bardziej resztki, ale są to resztki, które wszystkie są do siebie podobne. Są to włóczki takie moherkowe. Tak, wszystkie to są mohery, plus jedna ta bazowa włóczka. I już zaczęłam nawet tutaj coś z niej tworzyć, jak możecie zobaczyć. I z takich resztek też tutaj właśnie projekt będzie. I myślę, że to dobry sposób, żeby w tych woreczkach właśnie posegregować sobie włóczki podobnego typu razem. I wtedy możemy zobaczyć, czy mamy akurat odpowiednią ilość na jakiś taki resztkowy projekt. Czy uda nam się coś z takiej mieszanki wykonać. Nie będę Wam pokazywała wszystkiego, bo jest tych woreczków w tej chwili naprawdę bardzo dużo. Zrobię jeszcze jakąś przebitkę, jak wygląda to w szufladach, ile ich mam. Chyba nie będę o każdej opowiadała, bo w sumie to większość projektów już wiecie, które będę robiła. To jest na przykład Cardiff Cashmere z Ito Sensai, z tego sweterka, który sprułam. Gotuje mi się woda na herbatę. Już jestem, <laughs> herbata zalana. Dalej mam też różne włóczki w tym woreczku i mamy tutaj moher Bliss od Pascuali. Mam tutaj merino, które też jest na konkretny projekt i myślę, że w niedługim czasie się powinnam za ten projekt zabrać. Na pewno jeszcze w wakacje. I mam też jeden motek Melody od Dropsa. Więc tutaj jest trochę takich resztek, ale wszystkie w jednakowym kolorze, jak będę czegoś takiego potrzebowała. Mam tutaj balerinę od Sandnes Garn. To chyba już wyjmę po prostu wszystkie i pokażę Wam jeden po drugim, bo tak przynajmniej będziecie wiedziały, co jest czym. A na tej przebitce może nie być dokładnie wszystkiego widać. Tu mam czarne mohery, które kupiła mi koleżanka w lumpeksie. Znalazła cały worek takiej czarnej włóczki i na pewno też ją do czegoś zużyję. Pokażę Wam etykietę, bo ja się z taką włóczką wcześniej nie spotkałam. Tak wygląda. I tutaj jest etykieta tylko od moheru, a w tej torbie była też jakaś inna włóczka, taka bardziej bazowa, jakaś wełna, może alpaka. I ja je ze sobą połączyłam i zwinęłam na zwijarce. Dalej cały worek włóczek na sweter z rękawami w kratę. <laughs> I tutaj też zaczęta robótka się znajduje. Następnie mam worek ze wszystkimi resztkami włóczki Daisy, włóczki Merino Extra Fine i włóczki jak od Rosarios. Włożyłam wszystkie razem, ale wiem, co się tutaj znajduje, więc to na pewno mi się nie pomiesza. Dalej mamy włóczkę Nepal. Też są to takie reszteczki w trzech kolorach i jakiś plan na tą włóczkę mam, ale może postaram się jeszcze <laughs> zebrać inne resztki, jeśli będę używała tej włóczki albo tej drugiej od Dropsa. Jest jeszcze jedna na takie grube druty, tylko nie pamiętam nazwy. Więc jeśli będę używała jednej z tych dwóch włóczek, to też dorzucę do tego woreczka i wtedy będę miała kolejny resztkowy projekt. Mam jeszcze jeden z różnymi włóczkami. Ta włóczka jest przewidziana na skarpetki. Tu mam resztkę z mojego spota. I na niego jeszcze nie ma planu, ale tutaj go wrzuciłam, bo tak w miarę wpasuje się kolorystycznie. I tutaj jest włóczka Suri Baby w kolorze Oat z 7 oczek. I na nią już mam plan, ale muszę dokupić jeszcze inne włóczki, więc na razie czekam. Pisałam już nawet do 7 oczek z zapytaniem, która włóczka wyglądałaby w połączeniu z tą najfajniej. Dostałam super zdjęcia.
I rozwiały one moje wszystkie wątpliwości i wiem, co zamawiać. Teraz tylko wszystkie sklepy, wszyscy wystawcy pakują się na targi. Ostatnio odbywały się te w Krakowie, teraz będą w Gdańsku. Dlatego muszę trochę poczekać, żeby sklepy sobie to uporządkowały, żeby <laughs> jakoś bardzo im tam nie przeszkadzać i nie kazać po prostu w tych wszystkich spakowanych pudłach grzebać, żeby <laughs> nie musieli szukać włóczek specjalnie dla mnie. Nie jest to też na już, tylko raczej taki projekt, który będę robiła we wrześniu, może gdzieś na jesień. Także na tą włóczkę jest plan, ale jeszcze chwilkę, ona musi na swoją kolej poczekać. I ostatnie dwa takie wielkie worki to jest kolejny projekt żakardowy, który mam w planach i będę te dwie włóczki łączyła ze sobą. I w woreczkach na razie to tyle. Mam jeszcze kilka włóczek tutaj takich osobno gdzieś wrzuconych, ale niektóre są albo za duże i musiałabym użyć więcej niż jeden woreczek na jedną tą samą włóczkę, więc trochę wydaje mi się to bez sensu, bo <laughs> myślę, że z moim zakręceniem mogę się pomylić, że już więcej tej włóczki nie mam i nie będę mogła czegoś z niej zrobić, a ta włóczka będzie tylko po prostu w drugiej szufladzie na przykład. I mam też włóczki, które są w jakichś innych torbach foliowych i stwierdziłam, że już nie ma sensu przekładania z jednej folii do drugiej, bo wtedy tamtą będę musiała wyrzucić. A jednak powiedzmy, że <laughs> oszczędzamy ten plastik, żeby aż tak dużo go tutaj nie zużywać. Więc udało mi się dzięki tym woreczkom trochę chociaż zorganizować te moje włóczki. Nie będą też aż tak bardzo narażone na mole. I co? I teraz zostaje mi tylko <laughs> dziergać, żeby je zużywać, żeby nie leżały teraz w tych woreczkach. Liczyłam na to, że tak zapakowane może zajmą trochę mniej miejsca niż luzem, ale niestety nie udało mi się tu wygenerować nawet jednej polnej szuflady. Więc <laughs> nowych zakupów na razie w planach nie ma. Poza tą paczką, która już do mnie jedzie, o której Wam ostatnio mówiłam. Ale jest to projekt robiony na zamówienie, więc tutaj nie jest to dla mnie. Zakupy są usprawiedliwione, <laughs> przynajmniej w części, bo musiałam oczywiście też dokupić coś dodatkowego, ale to zawsze trzeba coś domówić.
Ale ta główna włóczka, tak jak Wam mówiłam, jest właśnie na zamówienie. I więcej Wam chyba powiem, jak już ona do mnie przyjdzie i będę Wam mogła pokazać, co to jest i co z tego powstanie. No dobra, no to na dzisiaj na razie wszystko i czekamy na tą paczkę, którą będę mogła Wam w końcu pokazać. Właśnie wracam z paczkomatu i przychodzę Wam pokazać, co zamówiłam, co to są za nowe włóczki, które do mnie miały przyjść. I tym razem nie poszalałam z zakupami, bo tak jak mówiłam, jest to ta włóczka, która jest na zamówienie, na projekt sweterka. Jest to Daisy w kolorze 11. Oj, nie wiem, czy coś tu będzie widać. Musicie mi uwierzyć, że jest to kolor numer 11. Właśnie z Daisy. Daisy raczej przedstawiać Wam nie muszę. Jest to włóczka merino na druty czwóreczki. Mamy tutaj 110 metrów w 50 gramach i próbeczka powinna wyjść nam 21 oczek na 10 cm właśnie na tych drutach czwórkach. U mnie wyszło to 20 oczek, ale na drutach 3,5. Ja z tej włóczki będę dziergała sweterek. Będzie to kardigan z wzorem w konieczynki. I przy okazji domówiłam też sobie włóczkę alpaka boucle. Nie miałam z nią wcześniej do czynienia, także pierwszy raz będę... Nie, oszukuję Was, miałam do czynienia. Z czarnej coś kiedyś dziergałam. Dziergałam czapkę z czarnej w połączeniu z brasztalpaką, ale <laughs> tej jasnej nigdy nie widziałam, a czarna wydawała się jednak trochę inna, jak to czarna. I z tej włóczki powstanie torba. Na jednej z chińskich stron kupiłam wszystkie potrzebne rzeczy. Mam taki stelaż do tej torby otwierany. Taki dosyć duży. I mam jeszcze dwa rodzaje łańcuszków. Jeden jest taki długi, złoty, a drugi jest taki króciutki w perełki. I ten do tej torby niestety mi się nie sprawdzi, bo jest za krótki. Ta torba jest po prostu dużo dłuższa, ale może jeszcze kiedyś wykonam coś innego, mniejszego, żeby zużyć ten łańcuszek. A do tej torby będzie przeznaczony ten taki długi, złoty. I zaskoczyłam się, że ma bardzo ładny kolor złota, taki bardziej ciepły, trochę wpadający w róż, a nie jest to taki żółty, żółty złoty.
Więc ta włóczka będzie właśnie przeznaczona na torbę. No i w sumie to wszystko. I będziemy kończyć tego vloga. Bardzo dziękuję Wam, że go obejrzałyście. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, lajki, subskrypcje, których mamy już ponad 1000. Jestem naprawdę w szoku, że tak szybko udało, tak naprawdę udało Wam się tak dużą <laughs> ilość tutaj nas wszystkich zebrać. No i co? I życzę Wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, poranku, kiedykolwiek oglądacie ten film i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!